W tym odcinku omówię kolejną bibliotekę, nazywa się ona Either Swift. Jest to implementacja monady Either. O samym Either mam osobną playlistę, oczywiście będzie to podlinkowane. Playlista ma godzinę 27 minut i 17 sekund i jest dosyć spoko miejscem, aby poznać samą monadę i co z nią można zrobić oraz dlaczego można by ją chcieć. W tym filmiku chciałbym się skupić na kolejnej bibliotece, tudzież frameworku, który właśnie wprowadza ten typ. Jak zawsze poziom wejścia jest raczej niski, kod jest prosty, tak aby każdy mógł go przeczytać i zrozumieć. Oprócz playlisty do samego Eithera, w playliście z funkcyjnym Swiftem poruszam takie tematy, które są również wykorzystane przy tej monadzie, czyli co to jest funktor, co to jest funkcja map, flat map. Tak więc zapraszam do tych dwóch playlist. Ja linki zamieszczę i dodatkowo będę jeszcze wspominał. Oczywiście linki zamieszczę do tych playlist i do konkretnych odcinków. Either składa się z dwóch case'ów, left oraz right i jest generyczny po dwóch typach. Mówiąc o generykach, mam na myśli polimorfizm parametryczny. To będzie nasza notatka służąca nam do tego, aby pamiętać, jak jest skonstruowany either. Będę natomiast potrzebować dwóch instancji. Mam either, który jest generyczny po stringu i incie i w pierwszym przypadku mam case left, który musi być stringiem. W drugim przypadku mam case right, który musi być 42. Niestety ergonomia pracy z enumeracjami w Swift jest, delikatnie mówiąc, kulawa. Opcje w sumie mamy tak dwie, w porywach trzy. Żeby dobrać się do tych wartości wewnątrz tych case'ów, musimy potem poswitchować. Każde użycie takiego switcha jest dosyć hałaśliwe w kodzie. Druga opcja to możemy napisać swoje własne property i z niego korzystać. Jakby upchnąć te switchowanie pod tym property. Trzecia opcja to jest skorzystanie z biblioteki, która jest dostarczana przez gości z Point Free, która właśnie, powiedzmy, wytwarza taką składnię, że można dobierać się do poszczególnych case'ów za pomocą składni praktycznie identycznej ze składnią keypathów. Jednak jeżeli mówimy o takim natywnym rozwiązaniu, bez wprowadzania trzeciej imprezy, mamy do wyboru te dwie pierwsze opcje. Biblioteka zawiera już w sobie takie property, które switchują i nazywają się one isLeft oraz isRight. Nazwa i działanie nie powinno nas zaskakiwać. isLeft odpowiada na pytanie, czy mamy w tym momencie do czynienia z lewym case'em, a isRight, czy mamy do czynienia z prawym. Może być tak, że po prostu po tym tylko, czy either jest left czy right, odpalamy jakiś kawałek kodu. Nie interesuje nas ta wartość, więc mamy do tego odpowiednie property. Dodając jeszcze jedną bibliotekę, możemy utworzyć dosyć fajny pipeline. Pozwolę sobie już darować więcej przykładów. Myślę, że troszeczkę się znęcałem nad tą biblioteką w innym filmiku. Zachęcam do rzucenia okiem właśnie na tamten filmik o Sweet Boolu.
Natomiast widać, że to się tak fajnie łączy i można dosyć ekspresywnie pisać ten kod. Kolejną rzeczą to jest taka sytuacja, kiedy zależy nam, żeby dobrać się do jakiejś wartości i obsłużyć dany przypadek. Biblioteka dowozi ze sobą dwa property, left oraz right, i tak jak można by się spodziewać, left zawiera wartość, jeżeli biegniemy kod dla case'a left, w przeciwnym wypadku jest nilem i tak samo right. Za pomocą property wskazujemy, który case nas interesuje. Optional mówi nam, czy to był ten case, czy nie. Ergonomia pracy z optionalem jest po prostu nieco lepsza. Swift ma nieco więcej wiedzy, ma specjalną składnię, to wszystkie iflety, guardlety, tego typu historie. I sam optional ma na sobie zdefiniowane metody map oraz flatMap. Tę ergonomię można troszeczkę poszerzyć. Ponownie daruję sobie więcej przykładów. Nad OptionalAPI znęcam się w pierwszym filmiku w tej serii i tam odsyłam, żeby zobaczyć, co więcej można zrobić właśnie z optionalami, korzystając z tego OptionalAPI. Tak się składa, że either jest funktorem. Mądry wyraz, który sprawi, że raczej przestaniecie być lubiani w pracy za to, że wprowadzacie jakieś funkcyjne pierdolety do roboty. To, co najważniejsze, to znaczy tyle, że either posiada zdefiniowaną funkcję map. I jak już mówiłem na początku, do posłuchania o funkcji map i funktorach zapraszam właśnie do playlisty Funkcyjny Swift. Swoją drogą jest jeszcze taka funkcja, która się nazywa zip. Jest ona bardziej ogólną wersją funkcji map. I owszem, jest też osobna playlista do tego, zamieszczę lineczek. Aby mapować, potrzebujemy mieć jakieś funkcje, które będą transformować jakąś wartość. To są moje trzy funkcje. Jedna inkrementuje, druga zmienia string na uppercase, a trzecia po prostu mówi, jak długi dany string jest. Bardzo ważna sprawa. Konwencja jest taka, że either domyślnie mapuje prawego case'a. Wszystko działałoby tak samo, gdybyśmy robili to z lewym, ale wynika to z pewnej konwencji. Tą konwencją jest to, że po angielsku right znaczy, że masz rację, jesteś właściwy, dobry, porządny. Już jakby przez analogię left to znaczy, że coś poszło nie tak. Ta konwencja jest też zachowana w innych językach i z tego powodu też jej się tutaj trzymam. Po prostu jak się nauczymy tej monady w jednym języku, możemy przenosić tą wiedzę do innych. Dorzuciłem jeszcze kolejne dwie instancje, tym razem z trochę odwrotnym typem, int string, a nie string int. Teraz użyję mapy na tej pierwszej instancji. W wyniku otrzymałem right 9. Jak sobie policzymy literki, to faktycznie okaże się, że jest tam 9 znaczków, ale też otrzymałem troszeczkę inny typ. Na wejściu był to typ either int string. Po zmapowaniu jest to Either int int. Ten prawy generyk ze stringa zmienił nam się w inta, ponieważ użyliśmy takiej funkcji, która zwraca int. Nie dla każdego może być to czytelne, że either jest taki domyślnie pozytywnie uprzedzony w prawą stronę. Biblioteka ma na sobie dwie kolejne funkcje: mapRight oraz mapLeft. Działanie, mam nadzieję, że już jest na tyle intuicyjne, że wiadomo, że jeżeli miałem do czynienia z case right, to odpalił się mapRight, jeżeli z case left, to mapLeft i dlatego mamy w pierwszym wypadku right 9, a w drugim wypadku left 70. Możemy też tego typu pipeliny złączyć w jeden operator. Może być tak, że po prostu chcemy w jednym miejscu obsłużyć te dwa przypadki, czy to było lewo, czy prawo. Wynik jest oczywiście ten sam, ale troszeczkę mniej pisania. Jeżeli już mamy do czynienia z funkcją map, to możemy zdefiniować funkcję flatMap. I funkcja flatMap pozwala pozbyć się nam zagnieżdżonej struktury. Czyli jeżeli mielibyśmy tablicę tablic, optional optionali, either eitherów. Więcej o funkcji map i flatMap w kontekście eitherów można zobaczyć na tych innych filmikach. Ponownie playlista o funkcyjnym Swift oraz o either. Do sytuacji, gdy dostaniemy zagnieżdżoną strukturę, bardzo łatwo dojść. Wystarczy, że ta funkcja transformująca będzie zwracać instancję eithera. W tym wypadku zawsze to będzie right i plus 1, ale typ to już nie jest zwykły int, jak przy tamtym inkremencie wyżej z linijki 16, tylko either string int. Tu jak widać wynikiem jest either string int, to co mieliśmy na dobrą sprawę na początku, a nie jakaś tam zagnieżdżona struktura. Jeżeli użyję funkcji map, to widać, że dostaję takiego troszeczkę potworka, bo to jest either left string, right either string int. No i dobieranie się do tej zagnieżdżonej struktury mogłoby być troszeczkę upierdliwe. Jeżeli nam nie zależy na tej strukturze, oczywiście flat mapa. Istnieją jeszcze wersje, które mówią, czy mam do czynienia z prawą flatmapą, czy lewą flatmapą, ale dam Tobie szansę na odkrycie tych wersji. A razem z biblioteką przychodzi kilka użytecznych funkcji. Pierwsza z nich potrafi wyprodukować funkcję, która zmienia jakiś either w konkretną wartość. To jest moja wiedza, w jaki sposób zamienić różne typy, raz string, raz int, w wartość int. Po pobiegnięciu tego kodu dostałem funkcję, która przyjmuje either string int i zwraca int. Tak to wygląda. Jawnie tutaj widać, że to jest funkcja, która przyjmuje instancję either. Either musi być left string, right int.
I to wypluje nam inta. W obu przypadkach dostałem inta. Raz jest to 8, raz jest to 42. Dlaczego jest to w formie tej funkcji either? Ponieważ jest dużo API, które przyjmują właśnie na wejściu funkcję. Czyli jeżeli chciałbym coś mapować, to mapa nie przyjmuje konkretnej wartości, na przykład 42, tylko oczekuje jakiejś funkcji, która przyjmie coś i zwróci coś innego. Dzięki temu możemy w tym miejscu, gdzie mamy wywołanie map, wrzucić tego eithera, tego konkretnie mam na myśli. Kolejna rzecz to jest taka, że dość często pracujemy z kolekcjami, czyli mogę mieć kolekcję jakichś tam eitherów. W kolekcji mogą się znajdować jakieś case left, jakieś case right. Biblioteka przychodzi z pomocą, aby wydobyć lewe oraz prawe części tej kolekcji. Już tu nie mamy do czynienia z eitherami, tylko konkretnie z intami i stringami. Natomiast jeżeli interesuje nas i jedno, i drugie, to możemy skorzystać z funkcji partition eithers. Wcześniej dostawaliśmy tylko jakby jedną stronę, teraz dostajemy obie strony. Jest jeszcze trochę więcej rzeczy w tej bibliotece. Zachęcam do rzucenia okiem i na samą bibliotekę, na playlisty, na filmiki, aby dowiedzieć się więcej. Nie wszystko zostało poruszone tutaj. Sama biblioteka ma niski próg wejścia. Jest to taki kod, który każdy byłby w stanie napisać. Tak więc jeżeli chciałbyś, chciałabyś dodać jakieś swoje własne API, to czekam na Twoje PR-y. Pozdrawiam i życzę owocnej nauki.